Witam, z tej strony Amek. Dzisiaj odcinek będzie informacyjny bardziej o giveawayach, na które organizuję. Akurat jeszcze chciałem wam powiedzieć, że jesteście zawaliści. Dziękuję wam za taką aktywność pod filmami, że już dobiliśmy prawie 100 subów. Brakuje nam tylko 8 subów już. I bardzo fajna aktywność z komentarzami, bardzo fajnie lajkujecie film i tak dalej. Bardzo wam za to dziękuję. Dlatego też robię ten film, żeby jakby większość osób, które będą przeglądać kanał, zobaczyły ten filmik. I ogólnie odnośnie giveaway, to giveaway będę robić na live'ie, w sensie wbiję na przykład 100 subów, to na przykład na następny dzień zrobię live'a z tego, jak robię losowanie i ten stream będzie publiczny, co nie? A losowanie będzie na itemy. Tak, będzie na... Gdzie jest ten buścik? Czekajcie chwilę. Na pomarańczowy miotacz ognia. Niestety tego tutaj nie widać, bo ja mam Bakkes Moda. A, w sumie nawet włączę Bakkes Moda. Zobaczycie. I tak, o, wyszedł mi. Czekajcie chwilkę. Tak. Gdzie jest ten buścik? Tutaj jest, dobra. Ten buścik tak wygląda. Nie pamiętam, ile on kosztuje, ale ze 150 kredytów będzie na pewno. Więc zapraszam. To dam wam ogólnie, bo do tego filmu był specjalny, znaczy do tego miotacza ognia był specjalny film, więc wyślę wam go w komentarzach, w opisie i będzie jeszcze pod koniec filmu do kliknięcia na końcowe ekrany, prawda? To jest jedna z tych rzeczy, a druga z tych rzeczy to są te Astro CTX czarne, które organizuję właśnie na te 100 subów. Więc no musicie pod tym filmem napisać swój nick z gry, swoją platformę i tego. I zostawić łapkę w górę z subskrypcją. Do tego musicie być albo na PlayStation, albo na Xboxie, bo znaczy nie na jakim PlayStation, na komputerze PC-cie lub na Xboxie, bo nie mam PlayStation, więc nie będę na PlayStation rozdać. To jest jedna z tych rzeczy i tak samo z tym boostem będzie, że trzeba będzie napisać komentarz i tak dalej pod tamtym filmem. Z platformą, lajka zostawić i dać suba. I dziwi mnie to, że ludzie nie chcą brać w ogóle udziału w tych giveawayach, więc macie dużą szansę na to, że wygracie. Na miotacz ognia jest na razie jedna osoba chętna. Na te kółka jest też jedna osoba chętna, więc zapraszam was do wzięcia udziału Te koła kosztują od 300 do 400 na PC, a na PC jest więcej itemów, więc na takim Xboxie to będzie kosztować z jakiejś od 500 do 600, jak nie więcej, co nie? Więc no opłaca się. To jest jedna z tych rzeczy i to w sumie jest na tyle rzeczy. A w sumie pod tym filmem, jakbyście chcieli, to nie wiem, mogę na coś giveawaya zrobić, ale w sumie nie wiem, czy będę robić, ale czekajcie, może coś zobaczyć ciekawego. Mogę zrobić na takiego Real CS-a, jeżeli chcecie giveawaya. Tylko to mu nie wiem, musicie napisać Real CS i swój nick z gry i tak dalej. Czyli na przykład jak będziecie brali jeszcze pod Astro, to Astros i Real CS, nick z gry i tak dalej. I będę robić losowanie na streamie, żeby było uczciwie, żeby nikt później nie mówił, że giveaway był ustawiony. I ogólnie dziękuję wam bardzo za oglądanie. No co, no, życzę wam powodzenia w giveawayu. Mam nadzieję, że wygracie. I do zobaczenia w następnym odcinku. A jeszcze odnośnie tego odcinka, to ten odcinek będzie najprawdopodobniej bardzo szybko i albo będzie z filmem jakimś, albo będzie tak po prostu randomowo wrzucony w jakiegoś dnia, więc dziękuję wam za przybycie ten odcinek. Mam nadzieję, że weźmiecie udział w giveawayu i będziecie się dobrze bawić. Dzięki, trzymajcie się, nara!